Pewien starzec przyszedł w Sketis do Abby Mojżesza i mówi: Abba, powiedz słowo. Abba Mojżesz odpowiedział: idź do swojej celi, usiądź tam, a cela wszystkiego cię nauczy. Czym jest cela? Cela to nie tylko cztery ściany. Takie miejsce, które no może właśnie trochę niektórym się pejoratywnie kojarzy z celą więzienną. Ja mam zupełnie odmienne skojarzenia, dlatego że w klasztorze cela to po prostu pokój, w którym mieszkam. I tak nazywamy tę przestrzeń. Ale cela dla każdego zakonnika, dla każdego ojca pustyni to była przede wszystkim przestrzeń życiowa. To miejsce zmagania się z sobą, z Bogiem, uczenia się modlitwy, uczenia się mądrości. Wreszcie miejsce, w którym ta mądrość ukształtowana pozwalała wyjść do tych, którzy przyjdą prosić o radę. Więc cela to nie tyle cztery ściany. Cela to tak naprawdę twoje tu i teraz. Jak mawiał Ewagriusz, to taka przestrzeń życia, która nigdy nie jest pusta. Nie ma w sobie nic z minimalistycznego, oczyszczonego z wszelkiego rodzaju wyposażenia wnętrza. Cela to jest przestrzeń wypełniona miłością. Jak mówi Ewagriusz, w celi musi się znaleźć miejsce, które pomieści cały świat. I tak rozumiane odosobnienie, tak rozumiana samotność rzuca zupełnie inne światło na to, czym jest z jednej strony wyjście na pustynię, a z drugiej przebywanie samotnie w swojej przestrzeni życiowej. Podobnie mówiło się o Karolu de Foucauld, który przecież mieszkając w Algierii na pustyni w odosobnieniu spędził całe swoje życie aż do swojej tragicznej śmierci. I mówiło się o nim, że jego klauzura oznaczała izolację od świata, ale nigdy nie izolację od miłości. Sam mawiał, że w swojej celi musi znaleźć miejsce dla niechcianego dziecka, dla odrzuconych, samotnych, pogardzanych, za tych, których nikt nie chce przyjąć pod swój dach, z którymi nikt nie chce jadać posiłków, których odrzuca się ze względu na różnego rodzaju różnice, słabości, czy też nawet grzeszność. Mawiał, że jeśli serce pustelnika nie jest gotowe zmieścić ich wszystkich w sobie, jeśli cela pustelnika nie jest gotowa zmieścić ich wszystkich w sobie, to nie ma sensu, nie ma racji bytu.
Jeśli więc myślimy teraz o tym, czym jest nasza przestrzeń życiowa, w której mamy doświadczyć swojego spotkania z Panem Bogiem, w tym kolejnym kroku wchodzenia w głąb swojego serca, wchodzenia w głąb pustyni, po to, by nauczyć się tam słuchać Boga, który mówi wprost do naszego serca, to musimy najpierw spojrzeć z miłością na to swoje własne serce. Bardzo często jest tak, że jesteśmy sobą rozczarowani. Bardzo często jest tak, że kiedy myślimy o tym, do jakiego serca, do jakiego domu, do jakiej celi, do jakiej przestrzeni życiowej chcielibyśmy przyjąć Pana Boga, to myślimy o pewnym wyabstrahowanym tworze, idealnym, takim czystym, doskonałym, którym Pan Bóg by zapewne nie pogardził. Rozglądając się na boki, wydaje nam się, że cała ta masa świętych ludzi, którzy otaczają nas zewsząd, mają ku temu znacznie większe predyspozycje. I w takim szarym świecie porównywania się z innymi bardzo często zatrzymujemy się w miejscu, ulegając jakiejś głębokiej frustracji. Wtedy rzeczywiście trudno się modlić. Wtedy rzeczywiście trudno wejść w głąb swojego serca, kiedy się tego serca nie kocha. Kiedy w tym sercu widzi się tylko przestrzeń niezdolną do przyjęcia Pana Boga. Tymczasem, i tego uczą nas nie tylko ojcowie pustyni, ale sam Jezus w Ewangelii, jego spojrzenie jest zupełnie inne. Pan Jezus nie przychodzi do domów czystych, nieskalanych, doskonale wysprzątanych, należących do świętych, fantastycznych ludzi. Pan Jezus przyszedł wszędzie tam, gdzie wszystkiego tego brakuje, po to, żeby sobą to, co prawdziwie dobre, święte i piękne, w tę przestrzeń wprowadzić. I mam na myśli szczególnie jedno wydarzenie z Ewangelii, które znajdujemy w 19 rozdziale Ewangelii Świętego Łukasza. Posłuchajmy. Następnie Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. W tym czasie pewien bogaty człowiek imieniem Zacheusz, przełożony celników, próbował zobaczyć Jezusa. Chciał on się dowiedzieć, kim Jezus jest, lecz nie mógł, gdyż był niskiego wzrostu i tłum mu go zasłaniał. Pobiegł więc naprzód i aby ujrzeć Jezusa, wspiął się na sykomorę rosnącą przy drodze, którą Pan miał się przechadzać. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i powiedział: Zacheuszu, zejdź prędko, gdyż dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zacheusz zszedł więc czym prędzej i z radością przyjął go u siebie.
Zajście to wywołało powszechne niezadowolenie. Poszedł w gościnę do grzesznika, szemrano. Zacheusz natomiast podniósł się i oświadczył wobec Jezusa: Panie, oto połowę mojego majątku przeznaczam dla ubogich, a jeśli na kimś coś wymusiłem, oddaję poczwórnie. Jezus zaś odpowiedział: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, ponieważ i ten człowiek jest synem Abrahama. Syn człowieczy przyszedł bowiem odszukać i ocalić to, co zginęło. To jest jedna z moich ulubionych historii, jedna z najpiękniejszych w całej Ewangelii, kiedy Pan Jezus tak naprawdę rujnuje te wszystkie nasze ludzkie wyobrażenia o tym, jak to powinno być. To jest taka scena, w której Pan Jezus obraca w pył to nasze częste przekonanie o tym, że żeby się z Nim spotkać, żeby Go doświadczyć, to trzeba mieć w sobie wypełnione tysiące warunków, tysiące doskonałości, o które trzeba się postarać, które trzeba wypełnić i dopiero wtedy rzekomo Pan Bóg miałby zwrócić na nas uwagę. Oczywiście to nie oznacza, że w swoim życiu nie mamy się starać o doskonałość. To jest naszym bardzo konkretnym zadaniem, do którego nas Pan Bóg powołał, kimkolwiek jesteśmy i cokolwiek robimy. Ale to nie oznacza, że Jego obecność w moim sercu jest obecnością ze względu na tę doskonałość. Jego obecność w moim sercu, w moim domu, w moim tu i teraz jest obecnością pomimo. Tego doświadczył Zacheusz. Zacheusz, który sam nie chciał wierzyć w to, że nie tylko może w swoim domu przyjąć Jezusa, bo to mu w ogóle przez głowę nie przeszło. On chciał na niego tylko spojrzeć. I był w stanie zrobić bardzo wiele głupich rzeczy, żeby tę jedną rzecz przeżyć, żeby tego jednego doświadczyć, żeby spojrzeć na niego z ukrycia i go zobaczyć. Ośmielam się stwierdzić, że Pan Jezus przyszedł do Jerycha w jednym konkretnym celu. Po to, żeby spotkać się z Zacheuszem i po to, żeby wejść do jego domu. Zacheusz nie miał czasu, żeby się przygotować. Zacheusz nie miał czasu, żeby zbiegając z tego drzewa szybko pójść do domu, posprzątać wszystkie nieumyte podłogi, brudne okna i niepomyte szklanki i kubki, które zalegały w zlewie.
Czy Pan Jezus na to zwracał uwagę? Pewnie nie. Pan Jezus chciał po prostu się z nim spotkać i być częścią jego codzienności, jego tu i teraz. Nie po to, żeby się tą codziennością skalać, ale po to, żeby tę codzienność uświęcić sobą, swoją obecnością, swoją miłością. I to był element, który zmienił życie Zacheusza. To była iskra, która wywołała w nim prawdziwy ogień. Ogień gotowości poświęcenia wszystkiego, naprawienia każdej szkody, ogień gotowości zmiany swojego życia odtąd w coś zupełnie innego, w coś, co nie pozwalało już wracać do tego, co było. I może dzisiaj to jest właśnie ten moment, ten drugi krok, w którym Pan Jezus nas zaprasza nie tyle do tego, żebyśmy najpierw myśleli o tym, co musimy zrobić, co musimy naprawić, co musimy w swoim życiu zmienić, żeby do Niego przyjść i poprosić Go, by łaskawie stał się częścią naszego tu i teraz. Może dzisiaj to jest ten moment, w którym Pan Jezus mówi: spójrz na swoje serce, spójrz na swój dom, spójrz na swoje życie, na tą przestrzeń, w której żyjesz, mieszkasz, pracujesz, doświadczasz. I bez względu na to, co się w niej dzieje, spraw, żeby to była przestrzeń otwarta dla mnie. Nieważne, czy wydaje ci się, że ja się tam zmieszczę, ja będę tam chciał być, czy to się kwalifikuje, czy nie. Pan Jezus nie porusza się według naszych ludzkich myśli, oczekiwań, według naszej ludzkiej logiki. Bóg działa zupełnie inaczej. Bóg działa w zupełnie inny, głębszy sposób. I to, czego dzisiaj pragnie i to, do czego nas dzisiaj zaprasza, to żebyśmy pozwolili Mu wejść w nasze serce, bez względu na to, jakim to serce jest. Bo On chce tam wejść z miłości, która jest miłością pomimo, a nie ze względu na.